Witajcie, moi drodzy, na kanale Wymiatacz. Dajcie 200 subów, dajcie łapki w górę, dajcie komentarze. Tradycyjnie mamy spacerek z pieskiem. Wiadomo. Słoneczko już wstało. Szuram sobie liści. To były liście, jak szuram. Tak. Piesek węszy. Tak. O, święta blisko są. Listopadowe. Tak. Wiadomo. Coś zwęszył piesek ciekawego. Tak. No, jakiś kruk kracze. To mnie. Jestem na drodze do lasków bukowych. Ptaszki nie ćwierkają. Pogoda jest ładna. Tak. Mamy czwartek. 7:37 godzina. Ładnie jest. I za chwilę będzie odliczanko. Zmierzam do pierwszych buków. Pierwszego lasku bukowego. I odliczanko 7, 6, 5. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów. 2, 1, koniec, spacer.